Wracamy do raportu. Moim Państwa gościem jest pani Teresa Jakubowska, przewodnicząca partii Racja Polskiej Lewicy. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Dzisiaj 28. rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Przenieśmy się na chwilę na Plac Zamkowy. Tam jest nasz reporter Bernard Kierat.
No, na Placu Zamkowym coraz bardziej gorąco, trwa szykowanie do godziny 17. Ze mną Mateusz Godek, koordynator tego projektu. Młodzi pamiętają. Co to za projekt?
Projekt realizowany od 5 lat przez naszą fundację. Głównym naszym celem jest przypominanie o stanie wojennym, jak również wzbudzenie pewnej refleksji nad całą historią PRL. Adresatami naszej akcji głównie są młode osoby, takie jak ja, które nie żyły w tamtym okresie. Chcemy przypominać o historii najnowszej, bo uważamy, że jest to ważna historia. Historia, o której bardzo często ludzie nie mogą usłyszeć na lekcjach historii, bo brakuje czasu i nie ma lekcji poświęconych historii najnowszej. My poprzez tą akcję staramy się jakoś wypełnić tą lukę, pokazać młodym ludziom w jakimś aspekcie oczywiście, jak wyglądała Warszawa 28 lat temu, zainteresować ich tą historią. Stąd tutaj jesteśmy dzisiaj na Placu Zamkowym.
Skąd pomysł na takie rzeczy? Właśnie tutaj widzę jakieś radiowozy, sukindyski, duże Fiaty, polonezy, gaziki. Skąd to w ogóle się wszystko bierze? To jacyś pasjonaci?
Tak, my tutaj przy naszym projekcie od 5 lat współpracujemy z grupą rekonstrukcji historycznej. To są profesjonaliści, którzy zajmują się tym okresem historii naszego kraju i kolekcjonują samochody milicyjne z tamtego okresu, wojskowe, mundury Ludowego Wojska Polskiego, mundury ZOMO. Dzięki temu możemy właśnie wiernie odegrać ten moment z historii życia.
Czego możemy się spodziewać po inscenizacji o godzinie 17? Rozumiem, że opozycja przyjdzie ze swoimi pałami i zrobi porządek, tak?
No do końca tak nie, bo oczywiście chcemy tutaj być wierni historii, tak więc będzie tak, jak to było wtedy, to ZOMO będzie pałować opozycję. To będzie wielka inscenizacja historyczna starć opozycjonistów z oddziałami ZOMO, z udziałem ponad 100 osób. To będzie taka inscenizacja, poprzez którą pokażemy, jak wyglądały właśnie takie zamieszki, takie demonstracje w tamtych latach. No będzie to duża, duża inscenizacja, aczkolwiek nie mogę za dużo powiedzieć, bo chcemy ten element zaskoczenia oczywiście zachować do samego momentu inscenizacji.
Czy oprócz 13 grudnia jeszcze jakieś akcje związane z tamtymi czasami, z milicją obywatelską?
Nasz projekt składa się również z takiej części edukacyjnej. 11 grudnia w piątek mieliśmy spotkania z opozycjonistami i historykami, właśnie z licealistami. Opozycjoniści opowiadali o codziennym życiu w tamtym okresie, jak ich wyglądało normalny dzień, jak działali w opozycji, jak się współorganizowali ten ruch oporu. I oni wtedy, młodzi ludzie mogą usłyszeć taką żywą relację od człowieka, który wtedy żył. I to jest często ciekawsze dla nich niż jakaś krótka notka z podręcznika.
Panie Mateuszu, gdzie opornik?
Opornik będą rozdawany przez nasze wolontariuszki, które jeszcze teraz siedzą w fundacji i robią kanapki nam i gorącą herbatę. Za chwilę przyjadą, będą rozdawać oporniki. Ten opornik, może przypomnę tylko dla tych, którzy może nie wiedzą, to był właśnie symbol sprzeciwu wobec władzy, który był wykorzystywany w tamtym okresie przez opozycję.
Dziękuję bardzo Państwu, znaczy Panu oczywiście, Państwu jeszcze nie. Mateusz Godek, koordynator akcji Młodzi Pamiętają dzisiaj tutaj na Placu Zamkowym. Jeszcze będzie się działo. Drodzy Państwo, przychodźcie, wpinajcie oczywiście oporniki, no chyba że ktoś w domu ma z dawnych czasów jeszcze białą pałę, to zapraszamy. Będzie można nieco pobawić się tutaj z opozycją o godzinie 17. Wielka inscenizacja z niespodzianką.
Z Placu Zamkowego Bernard Kierat. My oczywiście na Plac Zamkowy jeszcze będziemy dzisiaj wracać. Podając za portalem gazeta.pl pod domem Wojciecha Jaruzelskiego po raz kolejny, jak od lat, zbierają się demonstracje. Przeciwników wprowadzenia stanu wojennego było około 200, zwolenników około 40 osób.
Jak zwykle liczby dotyczące nas, czyli osób, które przyszły manifestować solidarność z generałem Jaruzelskim, jest ta liczba oczywiście zawsze zaniżana przez oficjalne dane. Moim zdaniem była raczej 140 niż 40.
Po raz kolejny były manifestacje, po raz kolejny wspieraliście generała?
Oczywiście tak, dlatego że uważamy, że jest konieczna ta przeciwwaga dla przeciwników generała. Uważamy, że jesteśmy mu to winni po prostu. Uważamy, że jest to człowiek, który jest godny szacunku. Ja patrzę na to szerzej. Ja patrzę na to z perspektywy naszych dziejów. 200 ostatnich lat Polski to jest ciąg powtarzających się co kilkadziesiąt lat powstań, które były zrywami nieprzemyślanymi, o bardzo złych konsekwencjach dla narodu, dla samej ludności, które powodowały niszczenie polskiej inteligencji, okrajanie terytorium, represje bardzo silne. Tymczasem teraz był jeden wyjątek, było Powstanie Wielkopolskie. To było jedyne powstanie, które rzeczywiście było przygotowane z głową.
A jak określić stan wojenny?
A jeżeli chodzi o stan wojenny, to ja uważam, no oczywiście jeszcze wracając do tych powstań, no najgorsze, prawda, najbardziej nieodpowiedzialne było Powstanie Warszawskie, które skończyło się hekatombą miasta i wyniszczeniem 250 tysięcy ludzi.
A jak ocenić stan wojenny?
Stan wojenny uważam, że jest to zerwanie z tą tradycją, która być może jest romantyczna, ale więcej szkody przynosiła niż dobrego naszemu narodowi. Teraz Generał Jaruzelski postanowił zadbać o życie ludzkie, przede wszystkim o życie Polaków. Nie dopuścić do rozlewu krwi. I to jest najważniejsza jego zasługa. On wiedział, ta decyzja nie była w ogóle łatwa. Ja sobie wyobrażam, ja mu bardzo współczuję. Ja wyobrażam sobie, jak bardzo musiał cierpieć, kiedy musiał podjąć tę decyzję, bo moim zdaniem musiał ją podjąć jako człowiek odpowiedzialny wreszcie za los i życie Polaków. I dlatego uważam, że jesteśmy mu winni tę solidarność, jesteśmy mu winni nasze poparcie.
Przeciwnicy wprowadzenia stanu wojennego mówią, że wprowadzenie stanu wojennego w Polsce to była próba obalenia Solidarności, że to była próba obrony przywilejów partyjnych, próba obrony choćby nawet sklepów z żółtymi firankami.
No oczywiście, że to jest tego typu argumentacja, którą ciągle słyszymy, tylko że wyobraźmy sobie, że w tamtej sytuacji nie ma stanu wojennego. Wyobraźmy sobie taką sytuację. No moim zdaniem jest rzeczą zupełnie oczywistą, że wbrew tym wyimaginowanym wyobrażeniom, że gdyby nie było stanu wojennego, to ja nie wiem, co by się stało. Pewnie by Solidarność zmontowała nowy rząd, powstałaby sytuacja, która została opóźniona zdaniem naszych przeciwników aż do 1989 roku. Tymczasem w tamtych określonych warunkach było oczywiste, że Breżniew nie przysłałby nowo powstałemu rządowi zmontowanemu przez Solidarność depeszy gratulacyjnej, nie pogłaskałby nas po główkach, tylko skończyłoby się tak, jak w tamtym okresie by się takie sprawy mogły skończyć. To znaczy, że oprócz wojska Związku Radzieckiego, które stacjonowało w Polsce w wielu miejscowościach, weszłaby poza tym armia, która została zgromadzona, co Amerykanie wokół naszych granic, co Amerykanie mieli możliwość obejrzenia na zdjęciach satelitarnych.
Generał Wojciech Jaruzelski nie prosił o interwencję Związku Radzieckiego?
Ja nie wiem, czy to ma w ogóle znaczenie, jeżeli patrzymy na to szerzej. Dlatego, że w tamtej sytuacji być może, że rozwój wypadków byłby taki, że na pewnym etapie wydarzeń mogłoby się okazać to w jakimś sensie konieczne. Ale nie wiem, dlatego że to jest takie gdybanie, prawda? Natomiast jest rzeczą oczywistą, że Solidarność i Okrągły Stół mogły powstać o wiele lat, wiele lat później, dlatego, że był Gorbaczow i pierestrojka. No to są rzeczy zupełnie oczywiste i życie iluzjami Tak jak się nam tutaj to wmawia i wmawia się tej młodzieży, która właśnie tutaj zrobiła tę inscenizację na Placu Zamkowym i która mówi, młodzież pamięta. Ta młodzież mogłaby się nawet nie urodzić, gdyby nie stan wojenny.
A młodzi jak teraz pamiętają?
Ja... Słucham?
Młodzi, którzy urządzają teraz powtórkę tego, co było 28 lat temu. Mówią, że pamiętają i pokazują, jak ZOMO pałowało tych, którzy byli przeciwko generałowi.
Oczywiście, że tak, ale proszę zauważyć, że jest to młodzież o bardzo, bym powiedziała, różnych zwyczajach. Tej nocy, tuż po północy, po rozwiązaniu naszej manifestacji, grupa naszych adwersarzy napadła na grupę członków racji i wybrała sobie najstarszego człowieka, najniższego i najsłabszego, kopniakiem w twarz go powaliła na ziemię i kopała. Więc to jest właśnie taka młodzież.
Musimy kończyć niestety. Teresa Jakubowska, przewodnicząca partii Racja Polskiej Lewicy. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Oglądacie Państwo raport, my wracamy dosłownie już za chwilę.